Przeczytamy fragmencik Słowa Bożego z Ewangelii Łukasza z 9 rozdziału, od 23 wersetu do 26. Pan Jezus Chrystus powiedział takie słowa. I powiedział do wszystkich: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie. Kto bowiem chce zachować duszę swoją, straci ją. Kto zaś straci duszę swoją dla mnie, ten ją zachowa. Bo cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, jeśli siebie samego zatraci lub szkodę poniesie? Kto bowiem wstydzi się mnie i moich słów, tego i Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale swojej i Ojca, i aniołów świętych. Kochani, w naszym życiu, gdy żyjemy, gdy podejmujemy pewne decyzje, w tym naszym życiu bardzo często kierujemy się tak zwanym bilansem strat i zysków. Dokonujemy tego machinalnie, gdzieś tam w głowie zapala nam się światełko i zastanawiamy się, czy podjąć taką czy inną decyzję, czy mi się to po prostu opłaca. Kalkulujemy bardzo często w naszym życiu, czy mi się opłaca, czy warto pójść w tą czy w tamtą stronę, podjąć taką czy inną decyzję. To jest tak zwany bilans strat i zysków. Zastanawiamy się, co zyskamy, co stracimy poprzez naszą decyzję, poprzez drogę, którą wybieramy. Kalkulujemy, czy nam się to opłaca, czy warto. Ja myślę, że tak podobnie kalkulowali pewni ludzie, których spotkał Pan Jezus Chrystus na swojej drodze. I w Ewangelii Łukasza w 9 rozdziale od 57 wersetu czytamy takie słowa, że gdy Pan Jezus szedł drogą, spotkał pewnych ludzi, którym proponował to, aby go naśladowali. I zobaczmy, jak ci ludzie reagują na wezwanie Pana Jezusa Chrystusa. A gdy tedy szli drogą, rzekł ktoś do niego: pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus rzekł do niego: lisy mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy, czyli On sam mówi o sobie, nie ma, gdzieby głowę skłonił. Do drugiego zaś rzekł. I nagle urywa nam się historia tego pierwszego człowieka. Gdy Pan Jezus Chrystus przedstawił mu swoją ofertę, ten człowiek zniknął. Propozycja Pana Jezusa Chrystusa okazała się dla niego nieatrakcyjna. Przekalkulował te słowa, które Pan Jezus powiedział do niego. Lisy mają jamy, co tu jeszcze? Ptaki niebieskie swoje gniazda mają. Lecz ten, kto idzie za Panem Jezusem Chrystusem, i to widzieliśmy i widzimy często dzisiaj, szczególnie w tych pierwszych wiekach chrześcijaństwa, ci, którzy szli za Panem Jezusem Chrystusem, byli prześladowani, przeganiani z miejsca na miejsce, musieli porzucać często swoje domy. I Pan Jezus mówi, lecz Syn Człowieczy nie ma, gdzie by głowę skłonił. Jeśli chcesz pójść za mną, to musisz przekalkulować i musisz wziąć sobie do świadomości pewną myśl, że możesz podobnie jak ja żyć, jeśli chcesz mnie naśladować. I ten człowiek zniknął. Przekalkulował, powiedział, nie warto, nie opłaca mi się. Do drugiego zaś rzekł, pójdź za mną, a ten rzekł, pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. Odrzekł mu, niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże. Kolejny chciał pójść za Panem Jezusem Chrystusem, albo raczej Pan Jezus go wzywał, a on mówi, wie pan, Panie Jezu, ale ja mam jeszcze pewne sprawy do załatwienia. Muszę te sprawy pozałatwiać, muszę pozamykać pewne rzeczy w moim życiu. I potem, gdy tak przemyślę, przekalkuluję, czy mi się opłaca zostawić to życie, czy pójść za Tobą, to wtedy pójdę za Tobą. Jezus mu mówi, nie, zostaw to wszystko. Naśladuj mnie, głoś Królestwo Boże. A więc widzimy, jak ci ludzie, może znajdziemy pośród tych ludzi siebie samego, kalkulowali i zastanawiali się, co warto, a co nie warto. Wreszcie inny mówi, pójdę za Tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. A Jezus rzekł do niego, żaden, który przyłożył rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Ten fragment mówi nam, że ten człowiek ponad Pana Jezusa Chrystusa i naśladowanie Go cenił sobie swoich bliskich, swoich znajomych, może nawet i rodzinę. A tymczasem Słowo Boże mówi nam, Pan Jezus powiedział takie słowa, jeżeli ktoś nie kocha mnie bardziej niż ojca, matkę, znajomych, nie jest mnie godzien. To są propozycje, które Pan Jezus Chrystus dał. I zobaczmy, jak ci ludzie właśnie kalkulowali, co wybrali. Tak czasem właśnie w naszym życiu jest. Pan Jezus przedstawia nam, przedstawia każdemu człowiekowi pewną ofertę na zasadzie właśnie takich przeciwstawieństw, jak czytaliśmy tutaj w tych wersetach na początku kazania. Powiedział do nich, jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, bierze krzyż swój codziennie i naśladuje mnie. I teraz takie przeciwstawieństwo Pan Jezus mówi tutaj. Kto bowiem chce zachować duszę swoją, straci ją, a kto zaś straci duszę swoją dla mnie, ten ją zachowa. Dusza to jest moje życie. To, co moje pragnienia, moje dążenia, moje myśli. To jest to moje ja, I Pan Jezus Chrystus mówi, jeżeli chcesz zachować tą swoją duszę, znaczy chcesz żyć według siebie, chcesz zachować tą swoją duszę, to może się zdarzyć coś takiego, że po prostu ją stracisz kiedyś u końcu swojego życia. Wtedy, gdy te twoje pragnienia, twoje dążenia gdzieś cię tam poprowadzą i możesz zatracić się, tak że stracisz wieczne życie. Dlatego Pan Jezus przedstawia to w taki sposób i mówi, ale jeśli ktoś straci duszę swoją dla mnie, znaczy odda swoją duszę, swoje życie, odda swoją duszę, swoje życie Chrystusowi, ten zachowa, ten zyska na wieczne życie. Uzyska to wieczne życie, uzyska właśnie zbawienie. Tak nam mówi Boże Słowo. A więc Pan Jezus przedstawia pewne propozycje i mówi, co zrobisz? Czy oddasz mi swoje życie, oddasz mi swoją duszę, żeby ją zyskać na wieki? Czy chcesz żyć swoim życiem tutaj na ziemi? Ale dokąd cię to zaprowadzi? Możesz stracić tą swoją duszę. Dalej Pan Jezus mówi jako drugie takie przeciwstawieństwo, bo cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, jeśli siebie samego zatraci lub szkodę poniesie. Widzimy dzisiaj w tym pędzie, ludzie dążą do tego, żeby zyskać jak najwięcej, żeby zyskać cały świat. Niektórzy chcą rządzić całym światem, chcą nim władać. Mają takie pragnienie, takie dążenie, żeby rządzić. A może być sławnym, a może być bogatym, zyskać cały świat. Ale cóż to pomoże człowiekowi, jeśli w końcu musisz umrzeć i stanąć przed Bogiem i zdać sprawę ze swojego życia. Cóż pomoże, choćbyś cały świat zyskał, był królem i panem całego świata. Cóż ci to da? To życie się skończy, to posiadanie, ta władza, to wszystko się kiedyś skończy i poniesiesz stratę, szkodę na swojej duszy. Ale jeżeli przyjdziesz do Chrystusa, oddasz Mu swoje życie, to On poprowadzi cię aż poza śmierć. I trzecie przeciwstawieństwo. Kto bowiem wstydzi się mnie i moich słów, tego i Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale swojej i Ojca, i aniołów świętych. Dzisiaj taką wstydliwą rzeczą jest czasem wypowiadać się, przyznawać się do Boga. Pomyślmy czasem, gdy rozmawiamy z kolegami, gdzie gdzieś przebywamy, czy mówisz otwarcie i odważnie, ale ja wierzę w Jezusa, On jest dla mnie ważny. Nie będę robił tego czy innego, nie będę kradł, oszukiwał, uczestniczył w takich czy w innych miejscach, zdarzeniach, bo kocham Jezusa. Bo Boże Słowo mówi, że to nie przystoi, że tak nie powinienem postępować. No? Co powiedzą na to koledzy? Wyśmieją cię. No nie, no przestań. W co ty wierzysz? Kim ty jesteś? Z taką reakcją spotyka się ten, kto wyznaje Jezusa w dzisiejszych czasach.
A Pan Jezus mówi, kto się mnie wstydzi i moich słów, tego i Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale swojej i Ojca i Aniołów Świętych. Gdy czytamy Dzieje Apostolskie, gdy czytamy o pierwszych uczniach Pana Jezusa Chrystusa, którzy w taki otwarty, jawny sposób wyznawali Chrystusa, spotykali się z prześladowaniami. I tak było przez wieki, tak jest również i dzisiaj. Może nie ma takich prześladowań, że będą rzucać kamieniami w twoją stronę, ale czy wstydzisz się wyznać Jezusa Chrystusa? Bilans strat i zysków. Co się opłaca? Podejmij decyzję. Kalkulujemy, czy się nam to opłaca. Kalkulujemy, czy warto. Kalkulujemy, czy warto. A Chrystus przedstawia nam właśnie taką propozycję. Jeśli stracisz swoją duszę dla mnie, oddasz mi swoje życie, to zyskasz wieczne życie. Zyskasz to życie na wieki wieczne. 23 werset mówi: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie. To jest wybór drogi za Panem Jezusem Chrystusem, ale także wybór wieczności z Nim. Ale ten fragment mówi nam także o naszej decyzji i poniesieniu kosztów tej decyzji. Wybrać drogę za Chrystusem to jest wybrać drogę może niesławy, to jest drogę prześladowania, cierpienia, bo krzyż to jest ciężar, to jest trud codziennego życia, aby podobać się Bogu. Krzyż to jest rezygnacja z własnego ja, z własnych pragnień. To jest śmierć mojego ja, żeby swoje życie oddać Chrystusowi. Ale Pan Jezus mówi, jeśli chcesz pójść za mną, weź ten krzyż, który daje naśladowanie Chrystusa i naśladuj, naśladuj mnie codziennie. Pójść za Panem Jezusem Chrystusem, być Jego uczniem, to zaufać Mu w takim codziennym, codziennym swoim życiu. A koszty, jakie poniesiemy, gdy naśladujemy Pana Jezusa Chrystusa. W liście do Filipian mamy taki fragment, który mówi nam o tym, jakie koszty poniósł Pan Jezus Chrystus, przychodząc na tą ziemię, aby umrzeć za Ciebie i za mnie, aby oferować Ci zbawienie i wieczne życie. On, który był w postaci Bożej, Chrystus, nie upierał się zachłannie przy tym, by być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi, stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. To jest koszt, który poniósł Pan Jezus Chrystus, aby zbawić ciebie. Był w postaci Bożej. Słowo Boże mówi nam, że aniołowie oddawali Mu chwałę i cześć i przez cały czas służyli Mu, ale On wyparł się samego siebie, zrezygnował ze swojej chwały. Taki poniósł koszt.
Przyjął postać sługi. Gdy czytamy o Ewangelię, to widzimy, że Pan Jezus Chrystus przyszedł jako Bóg w ciele, jako Król Izraela. Ale to nie Jemu służono, ale On służył. Uzdrawiał, leczył chorych, pomagał, przytulał, dawał nadzieję, a nawet umył nogi swoim uczniom. Przyjął postać sługi, stał się podobny ludziom, okazawszy się z podstawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci. I to do śmierci krzyżowej. To jest koszt, jaki poniósł Pan Jezus, aby zbawić ciebie. A jaki koszt poniesiesz ty? Co przekalkulujesz? Co pomyślisz? Warto zostawić ten świat i iść do Chrystusa. To nie znaczy, że musisz zamknąć się w klasztorze, że musisz zrezygnować z normalnego życia. Absolutnie nie. Ale naśladować Chrystusa to jest wyrzec się swojego ja, oddać Mu swoje życie, powiedzieć: Panie, Ty ułóż moje życie, Ty nim kieruj. A ten, który umarł na krzyżu, poniósł tak wielką stratę, żeby Cię zbawić, na pewno przygotował dla Ciebie dobre życie. Już tutaj na ziemi. Wolne od grzechu, od nałogów, od nienawiści. Życie wypełnione miłością. Dlatego Słowo Boże mówi i zachęca Ciebie dzisiaj: idź za Chrystusem. Podejmij tą decyzję, aby zachować swoją duszę. Chwała niech płynie naszemu Zbawicielowi, Panu Jezusowi Chrystusowi. Chwała Bogu za Jego święte słowo. Amen.